Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i w końcu doczekaliście się odcinka z mojego stanowiska, mojego studia. Zobaczcie, jak to wszystko się prezentuje od środka, lecz zanim do tego przejdziemy, to wczoraj na strumyczku pytałem się, co byście chcieli dostać na giveawaya na odcinku. Powiedzieliście, że Mighty Axe, więc rozdajemy Mighty Axe'a. Jedyne tylko, co musisz zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, napisać w komentarzu Mighty Axe będzie mój. Przechodząc już do odcinka, ten odcinek, który zobaczycie, był najtrudniejszym odcinkiem, jaki kiedykolwiek zrobiłem, ponieważ moje studio jest mega małe i żeby wam wszystko pokazać, to bardzo, no bardzo ciężko to było zrobić. Pokazałem wam na odcinku, jak tylko potrafiłem. Mam nadzieję, że wam się moje studio spodoba, że fajnie je ocenicie w komentarzu, że będzie dużo łapeczek w górę, bo każda łapka w górę to wam się podoba moje studio. Co tu więcej mówić? Przechodzimy do odcineczka. Let's go! No dobra, wchodzimy do mojego studia. Przypominam, nagrywałem kamerą pierwszy raz. Moje studio jest bardzo małe. Jeszcze teraz podstawiam głos do wideo, bo kamera ma bardzo, bardzo słabą jakość dźwięku, więc podstawiam głos. Tak się prezentuje moje studio, ale zanim wejdziemy, to oczywiście łapka w górę. Wchodzimy. No i szybciutko rzucimy okiem i zaraz zagłębimy się w szczegóły. Szybkie rozeznanie, co i jak się to wszystko prezentuje. Od razu mówię, że cały sprzęt, który zobaczycie, używam ten sprzęcik, więc może być troszkę brudny. Wiecie, to nie jest muzeum, to nie jest muzeum, to jest studio. Tutaj człowiek się poci przy Fortnite. <laughs> Tutaj, jak widzicie, mamy klawiaturkę od firmy Genesis RX85, naprawdę spoko. Klawiatura mechaniczna, miałem parę klawiaturek właśnie mechanicznych. Genesis robi swoją robotę, jest fajną klawiaturą, jest klawiaturą godną przede wszystkim polecenia. Polecam, polecam, jest spoko. Tutaj, jak widzicie, też podkładeczka od firmy Genesis. Ogólnie mam trzy podkładki. Trzy podkładki mam. Pierw dostałem od firmy Genesis taką wielką, wielką, wielką podkładkę. Podrzuciłem ją pod monitory i tak dalej. Położyłem na nią podkładkę od SteelSeries. Potem dostałem podkładkę LEDową, która jest znakomita, fajnie świeci w ciemności, w ogóle jest super. To ją położyłem na wierzch i na niej teraz obecnie gram. Przed chwilą widzieliście lustrzankę, tutaj Avermedia, którą zbieraliśmy na live, kupiliśmy, nie potrafię jej podpiąć.
Tutaj widzicie tą podkładeczkę, jest fajna, zobaczcie, klikamy i normalnie możemy sobie ustawiać kolory podkładki, nie? Totalny kozak, totalny kozak, są różne tryby. Bardzo fajna podkładeczka. Ogólnie jest druga w nocy, kiedy to nagrywam. Tutaj jakiś chiński statyw, ale mikrofonik Rode NT1. Także tutaj naprawdę mikrofonik kozak. Bardzo fajny mikrofonik, jeden z lepszych. Tak mi się przynajmniej wydaje, z tego co ja wiem. Tak się prezentuje, podkładam głos. Tutaj mamy myszkę Glorious Model 0. To jest myszka, jedna z najtańszych myszek, ale robi robotę, naprawdę jest super, naprawdę. Miałem myszek, to ja miałem w swoim życiu, ohoho, ale Glorious jest naprawdę super. Słuchaweczki, jak widzieliście, tutaj monitorek 240 Hz od Agona. No, monitor też jest super. Tutaj jakiś stary, stary monitorek Samsung do czytania czatu i do BS-ika. Jak do tego jest spoko. Jak tam widzicie wyżej. A, tu zaraz przejdziemy. Tutaj dwie kamery Logitech C920. Taka norma dla streamerów i tam youtuberów. Lampa pierścieniowa, softboxik. No i jeden jest softbox jeszcze na górze, ale to chyba za chwilę pokażę. Pianki na ścianie, zielone ściany, żeby fajnie zrobić green screena. Biureczko Holm 300 RGB, mega fajne biurko. Zarąbiste jest to, że ma takie podstawki na picie. Znaczy podstawki, kubeczki na picie, można wkładać picie. Tam z tyłu mogę domocować takie uchwyty na pada, ale nie mam konsoli tutaj w pokoju, więc po co mi to? Tutaj jest podwyższenie monitora, ale zastąpiłem to tym, że mogę tam położyć kamery, a monitory są na biurku. Według mnie tak jest lepiej, lepiej mi się funkcjonuje. Tutaj, jak widzicie, bałagan, bałagan pod biurkiem, pełno kabli, wszystko się pałęta, taki standardzik, nie chciało mi się tego w ogóle uporządkowywać. A mamy odpowiednie koszyki na to, także można było to śmiało zrobić. Zaraz gasimy światło, to zobaczycie, jak te fajnie LEDy się prezentują. Uwaga, cyk, gasimy światełko. Hop. No. I jest ciemniutko. No i LEDy ci migają, zarąbiście się to prezentuje. Moim zdaniem kozak, naprawdę wow. Tylko tak jak mówiłem, ja mam dwa softboxy, jedną lampę pierścieniową w pokoju, w studiu. I po prostu te LEDy znikają, bo światło je zabija. Po prostu. Ale w ciemności naprawdę daje to fajny efekt, fajny klimat. Wiem, że się jeszcze da pod muzykę ustawić właśnie miganie tego wszystkiego. To jest akurat spoko. Dobra, odpalamy światło i przechodzimy dalej.
Tutaj, najważniejsza rzecz, klima w pokoju. Nie mam okna żadnego w tym studiu, więc taka klima naprawdę robi świetną robotę. Mamy tutaj różne tryby, tryb lasu i tak dalej, dmuchanie na lewo, prawo, góra, dół, opcja klima, naprawdę jak ustawię na fulla, to mogę normalnie, legalnie w bluzie siedzieć w pokoju i jest mi dobrze, nie? Jest mi dobrze, także to jest spoko, polecam, polecam, naprawdę to jest super. Taka klimka do pokoju mała, ale spoko. Przechodzimy dalej, tutaj mamy laptopa od Lenovo Legion. Laptopik, na którym Marzenka gra, jest naprawdę... Nigdy nie miałem lepszego laptopa, na tym laptopie spokojnie 200 FPS-ów. Śmiga, na 200 FPS-ach śmiga Fortnite'ik. Przypominam, druga w nocy jest, nagrywam ten odcinek. Tutaj mamy sprzęt od firmy Genesis dla was. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli otrzymać ode mnie na nowy rok. Naprawdę Genesis tutaj taki sprzęt mi wysyła super. Ja im tak bardzo dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Dzięki im macie takie super giveawaye na kanale. Także GG dla nich, super, naprawdę super. Tutaj macie tego softboxa na suficie, żeby nie było, żebym nie rzucał, żeby cień nie był za mną, żeby fajnie mnie to klaczowało na streamie, żeby był ten fajny green screen. To niestety trzeba mieć dobre oświetlenie, żeby nie było żadnej takiej pikselozy, nie? Tutaj szybki przegląd, co się znajduje w pokoju, dwie kamery, monitorek do czatu i do OBS-a, monitor główny 240 Hz, zarąbisty, naprawdę super. Klawiaturka Genesis RX85, mechaniczna Avermedia, której nie używam, lustrzanka do nagrywania mojej twarzy na odcinkach, podkładeczka Genesis, LEDowa Glorious Model 0, tam macie pilot w ogóle do biurka, żeby te LEDy wszystkie ustawiać. To jest akurat PogChampik. Tutaj macie konsolę do mikrofonu, nie wiem, czy o niej wspomniałem, ale sam jej nie ogarniam, więc nic wam o niej nie powiem po prostu, nie? Ogólnie sprzęt znajdziecie mój w opisie. Cały mój sprzęt tutaj, który się pokazał, macie w opisie. To jest zarąbisty, na tym biurku kładziesz telefon i sobie ładujesz telefon bez podpinania go do ładowarki. Niestety mam tak mały pokój, że musiałem, no znaczy ogólnie dużo rzeczy mam na biurku i po prostu brakło miejsca. No musi być tam monitor i po prostu zasłania mi. Tutaj macie porty USB.
No i tak się prezentuje moje studio. Wydaje mi się, że jest spoko. O, i to jest hit. Za to się zawsze wstydzę. Kiedyś dostałem słuchawki SteelSeries. Już nie pamiętam, jaki model, ale była ta karta dźwiękowa i ona ma chyba z 20 lat. Ona jest popękana i w ogóle taka lipa fest. Tutaj macie mojego RTX-a 2080. Oh my god, bro. No, takie moje studio, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Także pozdrawiam was, trzymajcie się, hejcia! I nie hejtujcie mnie w komentarzu, pierwszy raz coś takiego nagrywałem. Pa, pa!